Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie jak zwykle bardzo Wam dziękuję za Wasze lajki, subskrypcje, również za udostępnienia i wyświetlenia kanału. Oczywiście dziękuję z całego serca za Wasze cudowne komentarze, podziękowania i opinie. Witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego kanału, że dołączyłaś, również za to, że powracasz. Dzisiaj, kochani, cykl Twoje pytanie, moja odpowiedź, także nie przedłużając, zobaczmy, co tu dzisiaj dla Ciebie. Jeśli nie ma żadnego pytania, jest to dla Ciebie przekaz w formie rady. Jeśli jest to odpowiedź na Twoje pytanie, proszę dodaj komentarz, czy jest to z Tobą zgodne, czy nie, czy tu otrzymałeś lub otrzymałaś odpowiedź na swoje pytanie. Także poproszę tutaj o odpowiedź na pytanie dla energii głównej, wspólnej, kolektywnej. Jakie tu może być pytanie na Twoją odpowiedź? Dziękuję. Być może musisz być osobą bardziej zdyscyplinowaną w związku z jakąś sytuacją, bądź osobą. W związku z kim lub z czym ta dyscyplina ma Ciebie dotyczyć? W związku z kim lub z czym? Dziękuję. Tutaj coś się może wywiązać na tle, kochani, zawodowym. Może nastąpić nagła utrata pracy i w związku z tym jakieś problemy finansowe. Być może coś Ci się nie podoba w Twoim miejscu pracy, w Twoim miejscu zatrudnienia. Mogą też z tego wyniknąć jakieś problemy, kochani, trudności z możliwością innego zarobkowania. W związku z tym mogą też wyniknąć jakieś złe relacje rodzinne. Może pojawić się jakaś skąpa albo chciwa osoba na horyzoncie. Może to dotyczyć kogoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec nie musi być. Ktoś tu może być urodzony z czwartego dnia miesiąca, z numerologii 4. No i ewidentnie, kochani, problemy w miejscu pracy, tak? Co tutaj jeszcze? Trzeba sobie to rozbudujemy. O co tu jeszcze może chodzić? W związku z kim lub z czym taka sytuacja jeszcze może się wywiązać? Dziękuję. Możliwe, że odchodzi od Ciebie jakaś starsza kobieta, postać matki, babci, ktoś to może być wdową. Słyszę brak wsparcia. Tutaj coś Cię może wybić, zdezorientować, tak? W związku z jakąś sytuacją bądź wydarzeniem. Możliwe, że tu będą do załatwienia jakieś sprawy za granicami, z jakimś mężczyzną. Ale tutaj opatrzność nad Tobą czuwa, także nie martw się, ponieważ los dla Ciebie jest szczęśliwy cały czas.
Coś tutaj się ewidentnie, kochani, zakańcza, tak? Jakiś rozdział, być może jakaś sytuacja z jakąś osobą. No i ponownie źródło pochodzące z natury. Możliwe, że podejmiesz jakieś pracy dodatkowej, która będzie dla Ciebie pewnego rodzaju przeciążeniem, która w jakiś sposób Cię wycieńczy. W związku z tym nie będziesz mógł lub mogła pracować gdzieś jeszcze w innym, przypuśćmy, stałym miejscu Twojego zatrudnienia. Być może ta praca będzie właśnie za granicą, ktoś Ci może ją zaproponuje, zaoferuje. Jest tutaj prawdopodobnie jakaś sytuacja z kobietą o czarnych włosach. To może być Twoja mama, Twoja siostra. Możliwe, że dowiesz się o śmierci tej kobiety lub kogoś z trygonu albo powietrza, albo ognia, czyli bliźnięta, baran, wodnik, albo byk, baran, nie byk, tylko baran, lew, strzelec. Możliwe, że dowiesz się o czymś z opóźnieniem lub nie dowiesz się w ogóle. Tutaj komuś, ktoś zaczyna odzyskiwać kontrolę nad jakimiś sytuacjami w związku z jakimś wydarzeniem. Coś związanego raczej z pracą, kochani. No i ponownie podróż, emigracja. Być może coś tutaj planujesz od 10 miesięcy. Być może, że wybierasz się do swojego ojca, do swojego jakiegoś starszego mężczyzny. Ktoś, kto ma autorytet. Ktoś, kto może być twoim ojcem, twoim dziadkiem. Mężczyzna starszy z autorytetem, możliwe, że wdowiec, tak? Być może to jest potrzeba, aby do kogoś się udać. Być może ty z jakiejś emigracji powracasz. W związku na przykład z czyimś odejściem i... No ale tutaj jest finalnie jakaś ciepła, rodzinna atmosfera. Być może zaczynasz z kimś tworzyć, być może powracasz z rodziną skądś, z jakiejś emigracji. Lub decydujesz się na jakiś wyjazd, aby gdzieś założyć rodzinę. Po uporządkowaniu swoich spraw rodzinnych, urzędowych, coś związanego z dokumentami. Słyszę po kimś. O co tu jeszcze może chodzić?
Być może, że jakaś kobieta odchodzi, kochani, gdzieś wyjeżdża, jakaś blondynka młoda, około 25 lat, może być starsza. Być może tutaj ktoś miał jakieś problemy ze zdrowiem, była jakaś stagnacja, tutaj zaczyna być ruch w życiu tej kobiety lub chodzi o jakiegoś mężczyznę, to jest trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Być może ta kobieta wybiera się za granicę do pracy, na przykład w służbie zdrowia. Być może tutaj ktoś będzie pielęgniarką, jakąś, nie wiem, położną, salową. Tutaj być może jakieś opóźnienia nastąpią w związku z jakimś czasem, z jakimś wyborem być może, z jakąś decyzją. Czy coś tutaj jeszcze dla Ciebie? Prawdopodobnie czekasz na jakąś opóźniającą się wiadomość. Nie dociera do Ciebie coś, na co wyczekujesz, jakiś list, forma jakiejś komunikacji listownej. Być może odpowiedź lub potwierdzenie, przyjęcie do pracy. Coś tutaj może być związanego, kochani, jakiś romans, jakiś wybór pomiędzy dwoma kobietami, być może jakieś sprawy urzędowe związane z jakąś relacją uczuciową. Tutaj prawdopodobnie mężczyzna dokonuje jakiegoś wyboru, prawdopodobnie wybiera jakąś blondynkę do wspólnej relacji uczuciowej, do romansu, być może, że w czasie podróży wybierze tutaj się jakiś romans. Coś jeszcze? Możliwe, że tutaj coś otrzyma, kochani, jakiś spadek po kimś. Ktoś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Coś jeszcze? Czy to już wszystko? Wszystko. O, jeszcze jedna karta, ok. Tutaj w jakąś sytuację będzie zamieszana jakaś kobieta, prawdopodobnie z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Może to być czyjaś mama, siostra, kuzynka, przyjaciółka. Kobieta niezależna, mężatka, elegancka, około 25-35 lat, ale nie musi być, może być starsza oczywiście. Być może, że właśnie jakaś kobieta tu otrzyma jakiś spadek, to jest trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Ktoś, kto być może ma zamiłowanie do koni, interesuje się końmi, jeździ konno, ma swoją stadninę. Coś związanego z końmi, tak? Będzie to dla kogoś jakieś zbawienie. Być może po tej całej sytuacji ta kobieta zadecyduje się zawrzeć jakiś związek małżeński, zakończy jakieś swoje kłopoty. Być może z jakimś mężczyzną.
No dobrze, kochani, jeśli czujecie, że to może być Wasza historia, macie tutaj odpowiedź na swoje pytanie, które być może mieliście w swojej głowie i nie potrafiliście znaleźć jakby na nie odpowiedzi, dajcie proszę znać, czy jest to dla Was przydatne, czy nie. Jeżeli posłużyło to Tobie za radę, również proszę napisz w komentarzu, czy jest to Twoje, czy nie. Na dzisiaj Wam, kochani, dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!